Witajcie kochani, kochane listki na jednym drzewie życia, kochane ziarenka piasku na wspaniałej plaży przy oceanie. Mam nadzieję, że macie dobry czas. Mimo wszystko, mimo tych zawirowań, które się wkoło tworzą, że odwróciliście na ile to możliwe uwagę od tego zła, którym nas karmią i chwyciliście się szaty Pana, o której tyle mówiłem. Bo tylko założenie różowych okularów zamiast czarnych i przerażających, którymi nas karmią w informacjach dnia codziennego, pozwoli nam żyć spokojnie, nie eksploatować się z energii, z dobrego samopoczucia, zachować pogodę ducha. Jest to niezmiernie ważne w tych czasach ostatnich, w których przyszło nam żyć, które wybraliśmy tu na ziemi jako swoje doświadczenie, by doświadczać jedności w tych trudnych chwilach, w tych bólach, w których narodzi się nowa rzeczywistość, nowa Jerozolima. Chciałbym się dzisiaj podzielić z wami kilkoma spostrzeżeniami takimi centrującymi niejako, a w związku z tym, że rozpoczyna się nowy etap, wierzę głęboko, że jesteśmy o krok od wielkich wydarzeń na świecie, które zmienią oblicze tej ziemi i jednocześnie niejako są egzaminem dla nas wszystkich, egzaminem tak dla całości ziemi i wszystkich istnień, jak i każdego indywidualnie, zgodnie z zasadą hermeneutyki. Od szczegółu do ogółu. Jesteśmy jedno we wszystkim, więc doświadczenie jest wspólne dla wszystkich istot. I teraz, co próbowałem wielokrotnie podkreślić, od każdego z nas indywidualnie zależy, na ile odpowiedzieliśmy na wezwanie do budowania siebie, budowania duszy, wzmacniania ducha, do którego wołał nas Duch Święty. W zakresie globalnym stanowimy jedność, ale jednocześnie każdy z nas jest indywidualnością samą w sobie. Na czym polega ten kolejny egzamin? No, zapowiedzi tego daje nam przeciwnik, tak zwana bestia, jeśli używać terminu wprowadzonego przez pisarza Marka Tomasza Chodorowskiego, którego bardzo gorąco polecam odsłuchać sobie na YouTubie. Pewnie część, zdecydowana większość z Was ogląda Olimpiadę i być może widzieliście to przedstawienie na otwarcie ceremonii Igrzysk w Paryżu, a w tym między innymi przedstawienie Drag Queens, gdzie mężczyźni przebrani za kobiety pojawiali się jako apostołowie Chrystusa, parodiując ostatnią wieczerzę Leonarda da Vinci. Jeden z nich miał sztuczną brodę, a w roli ucznia Chrystusa wcieliła się również dziewczynka. Wyraźna profanacja ostatniej wieczerzy podczas otwarcia igrzysk.
Jezus został przedstawiony jako osoba otyła, mocno wytatuowana, półnaga kobieta, a sami apostołowie jako drag queens w bardzo wyzywających pozach. Dodatkowo jako tak zwane danie główne na stole leżał półnagi bożek Bachus. Prześmiewczo, ewidentnie. Komentarzy bardzo wiele w internecie, można znaleźć wypowiedzi też w różnych pismach, ale nie tych głównego nurtu oczywiście, szczególnie nie w polskich mediach. Masonistyczny obraz dopełniały inne jeszcze obrazy podobnego rodzaju, na przykład była postać zgilotynowanej królowej Marii Antoniny, która wykonywała pieśń rewolucyjną, śpiewająca odcięta głowa królowej. Również dziwnym zbiegiem wydarzeń flaga olimpijska została zawieszona do góry nogami, a całości dopełniał, wprowadzając narody niejako w nową rzeczywistość, jeździec apokalipsy. Cytuję Biblię: a gdy otworzył pieczęć czwartą, usłyszałem głos czwartego zwierzęcia mówiącego: przyjdź. I ujrzałem oto koń trupio blady, a imię siedzącego na nim śmierć, i otchłań mu towarzyszyła. I dano im władzę nad czwartą częścią ziemi, by zabijali mieczem i głodem, i morem, i przez dzikie zwierzęta. Można by powiedzieć, że symbolicznie było pokazane, jak narody, bo z tyłu szły przecież przedstawiciele poszczególnych narodów z flagami, były prowadzone na śmierć, przez śmierć, przez otchłań do zniszczenia. Wszystko, co się działo, było symboliczne. Ale paradoksalnie w tych większości wypowiedzi mało jest odniesień właśnie do przyszłości, mało jest tego zrozumienia niejako duchowego, głębszego. Można by powiedzieć, że mają usta ludzie, ale nie mówią, mają oczy, ale nie widzą, mają uszy, ale nie słyszą i nie ma oddechu w ich ustach. Widzimy, co się dzieje na ekranie, ale nie potrafimy tego przemyśleć i skonfrontować z rzeczywistością. A wystarczy sięgnąć do poprzedniej olimpiady w Londynie, gdzie pielęgniarki biegały przy łóżkach szpitalnych, no i potem nastąpił czas pandemii. To jest planowane. Paradoksalnie w swoich mediach bestia prezentuje przyszłość. Niejako prześmiewczo, w formie często prześmiewczej, niekiedy bardzo dosadnej, zwłaszcza podczas uroczystości różnego rodzaju globalnych. Tak samo było z otwarciem tunelu Gotarda. Tych, którzy widzieli, pewnie nie zdziwił już podobny apokaliptyczny ton na otwarciu tych igrzysk. Jakie to były i są igrzyska? Igrzyska życia, celebrujące radość życie, czy igrzyska śmierci? Czy jesteśmy jak barany prowadzone na rzeź? Bardzo się cieszę, że wielu braci, wiele sióstr zaczyna rozumieć rzeczywistość, zaczyna rozumieć, że mamy kukiełkowe rządy, że tak naprawdę to, na czym mamy się skupić, to dobro Miłość, prawda, rzeczy, które karmią naszą duszę, bo nasza dusza jest tym, o co jest ta gra. Czy będziemy jak barany prowadzone do zagrody złego, czy pójdziemy za Panem, chwycimy się Jego szaty. Wielokrotnie o tym mówiłem. I wierzę, że teraz jest czas, gdzie te wybory już są dokonane i nastąpi egzamin. Egzamin tak w formie globalnych wydarzeń, ale też indywidualnych. Prób, które sprawdzą poziom wytopienia, przetopienia nas, wytopienia wszelkich zbędnych rzeczy, by zostało czyste złoto, czyste srebro, byśmy się mogli oblec w jasną szatę na spotkanie z Najwyższym, które jest, wierzę to głęboko, coraz bliżej. Bo jeszcze raz, a jest to jedna chwila, mówi Pan, a ja poruszę niebiosa i ziemię, morze i ląd. Poruszę wszystkie narody i napłyną kosztowności do narodów i napełnię ten dom chwałą, mówi Pan zastępów, bo to do mnie należy srebro i złoto, wyrocznia Pana. A przyszła chwała tego domu będzie większa od dawnej. I w tym miejscu ja udzielę pokoju, wyrocznia Pana zastępów. Cytowałem Księgę Aggeusza, rozdział 1. To, co mamy teraz zrobić, to zająć się domem pańskim, nie własnym domem. Dlaczego? Rozważcie tylko, jak wam się wiedzie. Wyglądacie wiele, a macie mało, coraz mniej. I kiedy i to niewiele zanosicie do domu, ja to rozproszyłem. A dlaczego? Z powodu mego domu, który leży w gruzach, podczas gdy każdy z was pilnie troszczy się o swój własny dom. To dlatego, mówi Pan, niebiosa nad wami zatrzymały rosę, a ziemia nie dała jeszcze urodzaju. Ja sprowadziłem suszę na ziemię, na góry, na pszenicę, winne krzewy, oliwki, na wszystko, cokolwiek może wydać rola, na ludzi, bydło i na wszelką pracę rąk. Wydaje się, mamy tak wpojone, że jak nie przylgniemy do tego świata, nie będziemy grać w jego grę, to stracimy wszystko. A tak naprawdę mamy coraz mniej, wierząc w ten świat. Jest to ucinane. Dlaczego? Bo skierowaliśmy niewłaściwie uwagę w niewłaściwą stronę, ku bożkom tego świata, a nie można dwóm panom, jak wiecie, służyć. Bo jednego się znienawidzi, a drugiego się kocha. Jakie jest rozwiązanie? Wejście w dziedzictwo. Dziedzictwo przyjdzie z nastaniem ery. Ono już jest. Czeka na objawienie. Ale chodzi o to, by nie tracić energii, nie koncentrować się na tych wizjach, którymi nas karmią. To, co ma stąpić, ma nastąpi. Odsianie ziarna od plewy. Ale to musi nastąpić, by ziarno mogło wydać właściwy owoc. Bo jaka jest świątynia Pana? Ona nie jest fizyczna.
Najwyższy nie mieszka w dziełach rąk ludzkich, czytamy. Jak mówi prorok, niebo jest moją stolicą, a ziemia podnóżkiem stóp moich. Jakiż dom zbudujecie mi, mówi Pan, albo gdzież moje miejsce odpoczynku? Czyż tego wszystkiego nie stworzyła moja ręka? Kochani, jesteśmy tu na chwilę. Jesteśmy jak ziarnka piasku, a tak naprawdę cała ziemia jest jak ziarnko piasku w otoczeniu wszechświata, który jest jak owoc zanurzony w kieszeni Najwyższego. Jego ręka spoczywa na tej kieszeni. I teraz zły próbuje wyrwać nas z tej kieszeni. Obietnica ochrony, obietnica zaopiekowania się, to jest cała esencja Biblii. Narodem wybranym, jednością, Kościołem, wszystkim tym, którzy odpowiedzą na wezwanie własnej duszy, by zwrócić się ku źródłu, którym jesteśmy jedno, jedno w Najwyższym. Jam jest, jam jest jedno we wszystkim. Jeśli odwrócimy się od tych słów, jeśli zaufamy złemu, zaczniemy się bać, wpadać w przerażenie, że utracimy cokolwiek, to utracimy to, o czym myślimy. To jest ta zasada, dlatego tak ważne jest nieskupianie się na negatywach, ale mimo wiedzy o tym ufność. Dlaczego? Dlatego, że lada chwila będzie nowy świat. Trzeba w to wierzyć. Jeżeli podjęło się pierwsze kroki, to trzeba zrobić następne. Wstąpże na wysoką górę, zwiastunko dobrej nowiny. Czytamy w Izajasza 40. Podnieś mocno twój głos, zwiastunko dobrej nowiny. Podnieś głos, nie bój się. Powiedz miastom, oto wasz Bóg, oto Pan Bóg przychodzi z mocą i ramię Jego dzierży władzę. Oto nagroda z nim idzie i przed nim Jego zapłata. Podobnie jak pasterz pasie swą trzodę, gromadzi ją swoim ramieniem. Jagnięta nosi na swej piersi, a owce karmiące prowadzi łagodnie. Czytamy dalej. Czytamy w Księdze Micheasza, rozdział 1. Wyrok Boży. Słuchajcie narody, wsłuchuj się ziemio i to, co ją napełnia. Niech Pan Bóg przeciw wam będzie świadkiem, bo wychodzi Pan ze swego przybytku świętego. Oto Pan wychodzi ze swego przybytku, stąpi i deptać będzie po wyniosłościach ziemi. Stopnieją pod nim góry, rozdzielą się doliny jak wosk przed ogniem, jak wody rozlane po stoku. Dlaczego? Wszystko to z powodu występku Jakuba i grzechów Judy. Co się stanie, gdy Pan przyjdzie? Wszystkie jej bożki będą potłuczone, cały dorobek w ogniu spalony, posągi rozbiję w gruzy, bo z zapłaty nierządnicy są zgromadzone i zapłatę nierządnicy się obrócą.
Kochani, wszystko to, co zdobyte niegodziwą mamoną, okradaniem bliźniego, czyli realizowaniem planów bestii, będzie obrócone w perzynę, bo to jest nic nie warte, nie ma w tym Ducha Bożego. Zawsze prostym sprawdzianem są owoce. Jeżeli duch pomnaża życie, szanuje życie i dba, i rozsiewa miłość, rozsnuwa ją dalej, to jest to z Bożego Ducha. A jeżeli coś wzbudza lęk i jest na szkodę brata czy siostry, no to nie jest Bożym dziełem. Dokądże, Panie, wzywać Cię będę, a Ty nie wysłuchujesz? Wołać będę ku Tobie, krzywda mi się dzieje, ale Ty nie pomagasz. Czemu każesz mi patrzeć na nieprawość i na zło spoglądasz bezczynnie? Oto ucisk i przemoc przede mną, powstają spory, wybuchają waśnie. Straciła Tora moc swoją, sprawiedliwego sądu już nie ma, bezbożny bowiem gnębi uczciwego. Dlatego wyrok sądowy ulega wypaczeniu. Pierwsza odpowiedź Pana. Spójrzcie na ludy wkoło i patrzcie pełni zdumienia i trwogi, gdyż ja dokonuję za dni waszych dzieła. Nie dacie wiary, gdy wieść o nim przyjdzie. Oto ja powołam Chaldejczyków, lud dziki a gwałtowny, który przemierza ziemię rozległe, aby zagarnąć siedziby nie swoje. Kochani, rozkwita nowa rzeczywistość, rodzi się w bólach. Będziemy obserwować wiele rzeczy złych, ale ostatecznie wszyscy wiemy, jaki będzie finał. Dobro zwycięży. Słowo dla ciebie, jakie mam dzisiaj, to: oto ja posłańca wysyłam mego przed tobą. On przygotuje drogę twoją. To jest z Ewangelii Marka, rozdział 1. Oto ja posyłam wybrańca mego przed tobą, on przygotuje drogę twoją. Nie jesteśmy sami w tym wszystkim. Mamy wsparcie duchowe. Mamy wsparcie aniołów, opiekunów. Mamy obietnicę obfitości w tym czasie, który nadchodzi. Pamiętajcie, proście Pana o deszcz w porze wiosennej, bo Pan jest władcą gromów. I to On zsyła deszcze obfite i daje każdemu zieleń na polu, jak czytamy w Księdze Zachariasza, rozdział 10. Jak długo? Jeszcze chwila, jeszcze jedna chwila, pamiętacie, a ja poruszę niebiosa i ziemię, morze i ląd. I poruszę wszystkie narody i napłyną kosztowności. I na tym miejscu udzielę wam pokoju. Jaki jest cel? Budowa świątyni w sercu każdego z nas. Zrozumienie, serce mięsiste, zrozumienie na poziomie ducha, że jesteśmy jedno z Ojcem i nie potrzebujemy męczyć brata. Co ma się dziać? Złamanie jarzma niewolniczego, które narzucono nam przez wieki.
Złamanie jarzma typu team liderzy, shift liderzy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, którzy męczą braci, ostatecznie doprowadzając do tego, że się pracuje za miskę ryżu, a pracy jest coraz mniej. Widzimy to wszyscy. I robimy coraz gorsze rzeczy, by się utrzymać w tych mrowiskach wielkich korporacji, w bagnach, taplając się w złu. Nie taki ma być to świat. Ma być to świat, gdzie czerpiemy pełnymi garściami, mieszkamy w raju. Bestia ma jeden plan: prowadzić nas ku zatraceniu i będzie go realizować. Ale odliczone są jej dni. Dobrze o tym wiemy. Naszym zadaniem jest uchwycić się szaty Pana, wiedząc, że to wszystko to tylko chwila. Egzaminy, które nas czekają, to egzamin wiary, jaki mamy teraz, gdy profanacja ostatniej wieczerzy jest faktem. Jest faktem, o którym się mówi jako o czymś typu wydarzenie kulturalne. A jednak jest to wydarzenie symboliczne i głęboko duchowe. To jest przekaz duchowy, demoniczny. Demon nie ma energii ze źródła. Jest pozbawiony przepływu energii stwórczej. On musi straszyć, by czerpać tę energię. Czerpie ją z coraz większej ilości mas, z rytuałów religijnych i tak dalej. Czujecie to, siostry i bracia. Co powinniśmy zrobić? Pamiętacie, jak Daniel odwrócił się od lwów, gdy wszedł do jaskini, został wrzucony do jaskini. Ukazał mu się anioł, on się wpatrzył w Boga. To jest to. Zmiana optyki. Widzę cię, zajączku. Próbujesz mnie nastraszyć, tak? Okej. Zmieniam te okulary na różowe i się wpatrzę w to drzewo, które się do mnie uśmiecha, a ja się uśmiecham do niego i się odbijamy w sobie i trwamy w obecności ponad czasem i przestrzenią, bo ona jest w nas obecna. Ja jestem obecny tu i teraz. Ja jestem w tobie, tobą, siostro i bracie, a ty jesteś we mnie, jednością. A że postępuje ten tak czy inaczej, no cóż, każdy ma program danej duszy. Każdy dokądś zmierza. A czy masz pełną wiedzę dokąd? Nie masz. Bóg wie wszystko i w nim jest wszystko i wszystkie programy. I te wybrane przez duszę, o których mówi trochę Enneagram między innymi, i te narzucane nam przez system, przez niewolniczą naukę. I za chwilę egzamin, który przyjdzie, obnaży te wszystkie rzeczy. I zostaniemy sami z rdzeniem własnej duszy, które może być oświetlone łaską Pana, na tyle oświetlone, że będziemy jak w oku cyklonu nietykalni, niewidoczni. Pamiętacie obietnicę, o której mówił Paweł, zabranie na obłoki, na głos trąby w jednym momencie. To się może stać, bo w domu Ojca mego jest mieszkań wiele, nieskończenie wiele. Gdzie to możesz poznać? W sobie, gdy tylko oderwiesz się od przekazów, od tego świata i na chwilę zostaniesz sam na sam ze swoim sercem.
Poczujesz ducha obecności. Na tym ziemskim padole bestia kreuje scenariusz czasów ostatnich. Ale Pan Bóg śmieje się ze swej siedziby. Śmieje się, bo to są czasy, po których będzie Złote Królestwo. To ten czas dla ciebie, siostro, i dla ciebie, bracie. Ten czas, gdy przyjdzie ostateczny egzamin, by wybrać definitywnie. A ja już się cieszę na spotkanie z tobą w jedności w Panu naszym, bo skoro jesteś na tym kanale, skoro słuchasz jeszcze do tego momentu, no to jesteśmy braćmi i siostrami z ducha. Dlatego błogosławię Cię i chwytam za rękę listku z tego samego drzewa na oceanie życia.